Siemano wszystkim, z tej strony WebSon i witam was w kolejnym odcinku z Księcia Persji. Dzisiaj będziemy kontynuować nasze przygody, ale jak zapewne widzicie, te tutaj gówienka znowu się świecą. A dlaczego? Dlatego, że ja super web pomyślałem, że skoro w grze jest autozapis, to autozapis. Ale zrobiliśmy sobie tą moc tamtą zieloną i okazało się, że wyłączyłem grę, wyłączyłem nagrywanie, wyłączyłem grę, wyłączyłem wszystko praktycznie. A dzisiaj włączam i co? I, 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 i musiałem dochodzić tam od, od łowcy. Łowcy, łowca to gdzieś tam jest chyba. Musiałem dochodzić od samego łowcy tutaj jeszcze raz, także no tego, tego oczywiście nie nagrywałem, no bo po co? I myślę, że skoro już jedną moc widzieliście, to, to, to zrobimy ją sobie później, a ja teraz na przykład, nie wiem, tą niebieską walnę, bo, bo, bo fajnie wygląda.
Dzięki tej mocy dostaniemy się na żyzne pola w mieście światła i na Zamku Królewskim.
No i te, tak jak mówiłem tam wtedy, że pewnie dostaniemy, jak to jest tu, to pewnie wejdziemy tu, ale to jest tak, że, że jak się najedzie na to, to widać, do których możemy dojść wtedy tych pól. A skoro ja tak bardzo chciałem iść na tego wojownika, którego kurczę nazywam golemem, nie wiem czemu, to weźmiemy sobie tą niebieską, niebieską moc, która się nazywa Ręka Ormazda i zobaczymy co to, nie? No. Maszujemy E i zobaczymy co to za moc.
Spróbuj.
Spróbujmy.
Musimy użyć mocy, by dostać się do żyznych pól?
Tak, moce strzegły pól.
Musisz mnie nauczyć, jak się nimi posługiwać.
Dokładnie. To już też była, ale teraz użyjemy sobie innej mocy. Takiej jakiejś niebieskiej. Uuu, latanie. Spoko. Jak się latanie to są chyba skrzydła, ta ręka to mnie po prostu przenosi do jakiegoś tam punktu. Z tego co mi wiadomo. Z tego co widzę.
Gdzie następna?
No i spoko, też fajna moc. Może nie bieganie po ścianach, taka trochę jakby mniej interaktywna, ale... Ale zawsze spoko, myślę. Świątynia.
Eliko, proszę, zrobiłem to dla ciebie.
No i znowu pogadanka z ojcem. Mogę to pominąć jakoś?
Nasz lud nie musi już wypełniać obowiązku. Drzewo słabnie.
No sorry, nie mogę.
To twoje słowa? Czy Arymana?
Gdzie był Omrast, gdy zabrano twoją matkę?
Omrast.
Gdzie był, gdy go potrzebowaliśmy?
Znowu Omrast.
Eliko, jestem twoim ojcem! Twoim królem!
Hokus pokus, czary mary. Twoja stara to twój stary.
Następnym razem, kiedy będziesz chciał uzyskać córkę, powinieneś dać jej kucyka.
Badum.
Koniec świata to nie najlepszy.
Tak, tak, ale z tego śmialiśmy się wczoraj. Wczoraj, no, ostatnio. Kiedy, na, kiedy to oglądacie, to nie wiem.
No kurde, no nie mogę tego pominąć naprawdę.
Mamy jedną z mocy Ormazda.
Suchar.
Możemy dotrzeć do kolejnych żyznych pól. Ruszajmy.
Ruszaj. A więc ruszajmy i zaraz zobaczymy, gdzie tu dalej. W takim razie tu mogę iść, tak? No i bardzo ładnie.
Wieża Arymana, by pamiętać to, co zostałoby zapomniane, by ostrzegać tych, którzy przyjdą po nas o niebezpieczeństwie czyhającym pod świątynią.
Aha, okej. Spoko. No to tam idziemy, nie?
Dałaby mi się wskazówka co do kierunku.
No tam gdzieś, nie? Tak mniej więcej. No. Ech. A i w ogóle, jak pewnie widzicie, tutaj są takie, takie, takie jeszcze mniejsze budowle i na nich są takie drzewka. No daj mi skoczyć. Tu są takie drzewka na nich i ja nie pamiętam, czy tu można było wejść, nie? Chyba tak. Chyba dojdę.
Idziemy.
A, doszedłem. No i chyba te drzewka się będą odradzać razem z tymi krainami, czy coś takiego? Tak mi się wydaje. Tak, no, tak myślę. Chociaż jak, jak ostatnio o łowcy mówiłem, że fajna walka, to no, mi się tam fajnie walczyło, tylko tak on ani nic nie mówił, ani nic za bardzo nie robił. Na, po na początku mnie tam trochę sklepał. Ale to było w sumie wszystko, co zrobił. Ani się nie odezwał jakoś normalnie, ani nic, po prostu stał, czekał. Dostał po dupie i poszedł. No. A tu z, z wojownikiem to jest tylko to, że mu nie zabieram H P, praktycznie muszę go jakimiś super sposobami. Ale pamiętam, to już pamiętam na sto procent, że ostatnia walka z nim jest po prostu zajebista. Nie. What? The... Jak spadłem? Mogę na górę... Okej, nie wiem co... What? What the fuck? A dlaczego tu nie przeszedł normalnie, tylko gdzieś tam spadł i to jeszcze w ogóle, nie wiem, tu gdzieś pobiegł coś? Co to ma być? Normalnie biegnę sobie na górę, tu, w lewo, rękawica i biegnę dalej, no co? Kurczę. O, przy okazji te sobie weźmiemy. O, i to są takie ładne te krainy.
O, a te ziarna mi się nie kasują? To spoko. Ja myślałem, że od nowa będę musiał zbierać, to jest tam sto, sto siedemdziesiąt. I wtedy to by nie było fajne, a jak one się nie kasują, to spoko. To damy radę. O! Już myślałem, że nie doskoczę.
Przygotuj się!
Na co? Aha. Dobra. No i w ogóle tak nie wiem o czym gadać, więc powiem trochę, jak mi się, co myślę o tej grze. Więc gra jest fajna, aczkolwiek trochę łatwa. No dobra. Będzie się szybko ruszyć w ruch. O! Będą jakieś fajty wreszcie. Patrzcie, no nie, nie dadzą mi opowiedzieć o ładnej grze. Kurde. Chciałem powiedzieć, że ta gra jest ładna, bardzo mi się podoba. A nie mogę. Każą mi walczyć tam z jakimiś gostkami. Jebłot. Jebłot. No i właśnie to jest to też, o czym mówiłem, że, że to jest proste. Bardziej można po prostu sfailować, po prostu spaść, czy, czy jakiegoś buga. Jakieś bugi jak wyskoczą, to łatwiej już wtedy zabić się. No, zabić się, jakby się dało. Jedyne dwa minusy to chyba taka przyjemność jest zarazem plusem i minusem. A co to?
Co jest na górze?
Wieża Arymana stoi pusta od bardzo dawna. Nigdy nie widziałam, co jest w jej wnętrzu.
A więc to właściwa chwila, by się przekonać.
Jak ja chcę mówić, to oni zawsze coś zaczną pierwsi. Aby mi się to nie zawaliło, tak jak wtedy z, z konkubiną, że tego tak naprawdę nie było. Okej. Jak się chodziło po suficie? W i spacja? Tak. Okej. I E, tak? Okej. Biegnę, biegnę. Okej. No, Elika. Jo! That skills, man. No, i co dalej tu?
Którędy najlepiej iść?
Aha. Nie, ja tak kulturalnie chciałem drzwiami coś, a tu nie. Sama se ciągnij. Nie! O, już myślałem, że spadnę. No. Chciałem powiedzieć, jaka ta gra jest piękna, jak ona mi się podoba, a tu dali mi do jakiegoś kiwieczego, czarnego gówna. A, No, zobaczcie, jeszcze takie czarne, po prostu gluty prawdziwe tam latają, nie? Co jeszcze czasowe, nie? Tak, czasowe, bo słyszę jakby takie coś, co mi tu odmierza. Nie wiem, czy słyszycie, czy nie? Ja na przykład słyszę takie jakby coś, coś tam miało się przy, przy... No jakby się coś miało ruszyć, nie?
Udało nam się.
Hej, mnie się udało.
Ja ci dawałam wsparcie moralne.
Aha. Okej. Szczerze to ja bym to ustawił na prosto, ale... W sumie mam iść w górę niby. O, teraz dwa. Czy się wyrobię? Chyba, że to jednak nie jest na czas. No mi się wydaje, że jest.
Masz jakieś propozycje?
Musimy znaleźć drogę w górę.
Wielkie dzięki.
<laughs> Super propozycja. Aha. Ojej. Okej. Strzelam, że za... Tak jak było, to powinienem móc dojść tam. I tam na pewno będę mógł zrobić coś więcej. No, Elika.
Obróćmy to.
Aha, to obraca tylko to jedno. Jak pociągnę za wajchę, to na pewno spadną te dwa. Czyli ja sobie muszę zrobić drogę.
Obróć ponownie.
A tamto muszę przesunąć o jeden w górę, czyli ten też o jeden cofnę. I teraz powinno być spoko, tak? Czy nie tak? Jak tak, to będę hardcorem. Jeśli mi się uda za pierwszym razem, to macie mnie nazywać hardcorem.
Pomóż mi tu.
Eee... Oni to tylko tak mówią? No, prawie.
Dobrze, obróć.
No to ma być tak. Znaczy jak tak, to ja tam dojdę, nie? Bo się nie chwycę na dole, nie? O! No, ja nie dojdę. Zawsze dochodzę.
Nij.
<laughs> Jezu, co ja mówię?
Okej. Jak za to pociągnę. No, dokładnie, te dwa spadną. Ja trochę cheatersko tu wejdę. Przejdę tutaj. Tu. Na górę. I w lewo. O, dokładnie. No i co? Jestem bogiem tej gry. Już myślałem, że się nie złapię. Albo był fail. No i... No ale nie dwa. Co za debil! I co? I jeszcze... No dzięki. Naprawdę. Chyba jednak nie jest na czas. Nie, ale naprawdę... Tak głupio spadł. Ja kliknąłem raz. Znaczy... Tam przeskoczył mi dwa razy, okej. Bo nacisnąłem dłużej. Ale o. Raz. No dobra, nie w tą stronę. Raz. Raz. Jest na prosto. Idzie w górę. Skacze i Elika. No! Eee!
Co za różnica! Zepchnij go!
Aha, czyli że z powrotem taka zabawa, jaka była. Jeśli chodzi o,
Zepchnij go do krawędzi!
o wojownika, tak? A. Bardzo. Okej. Dobra. I co, co się naciska? Co się naciska? Znowu lewy?
O to chodzi!
Za jaki lud? Wszyscy odeszli.
O!
Musiało boleć. Może zajmij się uzdrawianiem, zanim znajdzie drogę powrotną na górę.
Ale co, to już koniec? No. Dwa na dziesięć. Naprawdę. Dwa na dziesięć. Ja się poprzednio z nim tyle męczyłem. Tam w ogóle... Jezu. Przejście nawet zrobiłem. Co z tego, że się w nim dźwięk zepsuł. Przejście zrobiłem dwie godziny później, kurczę. Mniej więcej tyle się z nim męczyłem wtedy. A teraz za pierwszym razem jeb tu, nie ma jeb, coś. <laughs>
Moja wieża!
Oklepał ją po plecach tylko.
Mogłem mieć własną wieżę? Wiesz, taką z inskrypcją, coś innego, na przykład wieża zbawcy.
Podobno dla kapłanek zajmujących się wieżą. No.
<laughs> Co za debil!
Jeśli tu zostaniesz, możesz władać wszystkim.
Co, to się zgadza.
Chodźmy uratować twoje miasto.
<laughs> Jezu, ten, ten uśmiech, Jezu. U, przejście widzę. Wiecie co, jak mi tak idzie? To jeszcze jednego? Jeszcze jednego, a co tam? I teraz to pytanie, czy ja tam dojdę, czy ja tam nie dojdę? Jak mogę zaznaczyć, to powinienem tam dojść, nie? No, tu sobie w dół zjadę ładnie. Okej. Widzę zejście, super. Mają. O, po co on jeszcze wchodzi na górę? To jest jedno kliknięcie spacją, a on i tak robi skok, tak jakbym kliknął dwa razy. Teraz to rozumiem, bo... A naprawdę Elika nie może tak sobie non-stop latać? W wersji na... Jezu, chciałem powiedzieć na Androida, to jeszcze było na Jawę. Ta gra była na Jawę, ludzie, kiedy ja miałem starego Sonego Ericssona. To ja w to grałem. I co dalej? Mam zjechać po prostu?
Dar
Aha, okej. Jej. Rysuję swoją wieżę. Ej, mógłbym tak na, na ten, na bas grać tymi rękawicami swoją podobiznę. Byłoby fajnie. Znowu w dół. Niech mi ktoś powie, jak się schodzi stąd. Moim zdaniem tak się nie powinno schodzić, ale dobra. Aha, tak jakby w drugą stronę to samo. No nie będzie. No, szybko idą te ziarna. Którędy? Okej. No, może teraz mi dadzą powiedzieć, jak ładna jest ta gra. Bardzo mi się podoba. Naprawdę. I w ogóle ten taki rodzaj grafiki, ja właśnie, kurczę, nie umiem go nazwać, nie pamiętam jak on się nazywa.
Dla ciebie, Eliko.
Ale co? Wróg nie zdąży się... Aha, znowu jacyś wrogowie tu są. Kurde. Będę się szybko po... Tak.
Uważaj.
Oj, tam oni są słabi, patrzcie to. O, okej.
Już po nim.
Po co oni w ogóle próbują?
No właśnie.
Możesz mi wskazać właściwy kierunek?
Roszano
Okej. Okej.
Świetna robota!
Matej Ormas.
No, ale nóżka śląskła. Co to druga wieża?
Bodoneshi Ormas.
Prawo. Coś tak myślałem. Co to?
Nie.
Co tam widzisz? Czy tam coś jest?
Nie.
To było twoje miasto?
Następne żyzne pole jest...
Ej, zaczekaj. Musisz być...
Co? Smutna? Rozbita?
żona. Nie wiem, jak dotąd się trzymałaś, ale musisz dalej się trzymać, inaczej ją
Prawie w ogóle nie słychać tego, co on mówi.
Skończyłeś już składać mi wyrazy współczucia?
Wiem, że wiele straciłaś i że twoje życie warte jest mniej. Ale jeśli ono się dla ciebie nie liczy, to tak jakby nie liczyło się to wszystko, co straciłaś.
Całkiem niezła przemowa, jak na kogoś, kogo nic nie obchodzi.
No pewnie, że niezła. Sprzedał mi ją jasnowidz w Babilonie. Wciekaj się dalej, księżniczko Lejkosie. Znajdziemy ci coś, w co możesz walczyć.
Serio? Stary... Ja pierdzielę. Zajebista przemowa. Sprzedał mi ją jakiś gościu na bazarze. Tym razem będę szybki. A i co? Eee, to się różniło od walki z nim tylko tym, że zabiłem go na hita, a nie na dwa. Czyli hit plus zepchnięcie. Uuu, ty, ale się tak nie denerwuj. Co to było to?
Już!
Myślałem, że się znowu nie złapie. Co to jest? Ale mi ścięło. Tak by on się w ogóle nie ruszał.
Czy żyzne pole wciąż tam jest? Miasto jest w takim stanie, że...
Jest tam.
Czuję je.
A to? A, to jest tam ta jakaś brama, nie?
Skoro moce miały chronić żyzne pola, skąd się na nich wzięli przyjaciele Arymana?
Pola uległy zepsuciu. Wyznawcy Arymana nie mogą korzystać z płyt.
Dostali zaproszenie.
Moc płyt pochodzi od Ormazda, Boga Światła.
To dużo wyjaśnia. To są tam te chyba jakieś czarne drzwi, czy coś takiego, czarna brama. I one są właśnie cztery do każdego bossa na końcu, nie? No. Widzicie, tutaj mamy fortecę wojownika, komnaty pałacowe tej konkubiny, obserwatorium alchemika i legowisko łowcy.
Czy Ormazd nie może powstrzymać Arymana?
Nikt nie wie, gdzie on jest.
No. Najlepsze, nie? Bo Bóg zła i ciemności. Wszyscy wiedzą normalnie, on tu jest, nie? Coś tego. E, tu siedzi, po czym tam wychodzi z jakiegoś magicznego przedmiotu, gdzie tak naprawdę... What? Ej, no stary.
Odkryliśmy kolejny sposób, w jaki możemy zginąć. Czy to się nigdy nie skończy?
Nie, póki nie powstrzymamy Arymana, póki nie wygnamy zepsutych z miasta. Ruszajmy.
No, lecimy, lecimy. Już nawet zapomniałem, o czym mówiłem. Serio, nie pamiętam. Aha, no, o tym, że są bogowie ciemności w ogóle, jacyś źli, nie? Wszyscy wiedzą, gdzie oni są, ale do nich nie dojdą, bo, bo umrą, albo, albo nie wiem, albo się ich boją. Ona sobie na legalu przez to przeszła. Pieprzyć konsekwencje.
The
Serio? Serio? Ja myślałem, że to mnie wpieprzy. Wow. Taka. Naprawdę? Nie, to jest wyliczone. Calculated szmaty.
Jesteśmy prawie na miejscu.
Ale mam lagi przy tych gównach. Ej, to jedno praktycznie wyszło na mnie, ale dobra. Naprawdę, jak te głów-, gówna są. O! I spadek F P S-ów od razu, o pięć. O dziesięć! O matko. O, jest.
Musimy go wciągnąć w pułapkę.
Aha, teraz tam, okej.
Rozwalasz Całe miasto? Myślałem, że będziesz mnie stąd.
A, nie ten guzik. To jest chyba obrona, tak?
Jesteś cały?
Tak mi się wydaje. O. O! Jo! Jakby mnie tam nadepnął, nie? U.
Możesz walczyć?
Kurde.
Do ostatniego oddechu.
No.
Mam nadzieję, że to nie
Nie, patrzcie, wie, że tam nie wejdzie. O. I znowu? A. Weszło? Weszło! I, i co? I...
Eliko, może pospieszysz się z...
I co, i on, on tam sobie będzie? Uff. Szybkie fajty. A pajak ucieka. Pajak ucieka. Boi się trawki. Stary, trawka jest dobra. Na serio. Znaczy, ja nie próbowałem. Ja nie próbowałem. Tak, tak słyszałem. Na serio. Nie próbowałem. Jak ją znowu poklepię, <laughs> to je.
Już po nią.
No jasne.
Na środku rynku stała klatka?
Oczywiście, straszyliśmy nią dzieci. Bądź grzeczny, albo pójdziesz do klatki i Arman cię złapie.
O Jezu.
Mówisz serio?
Nie, tak dla jaj.
Tam były trzymane zwierzęta na sprzedaż, idioto.
<laughs> Za taką wielką kratą. To co to były za zwierzęta?
Budujecie to miasto, powinniście zbudować ich więcej. Mogą się przydać.
<laughs>
Miasta już nie ma. Od dawna.
Więc co zamierzasz?
W tej chwili zajmijmy się teraźniejszością, czyli wydostańmy się stąd.
Dobra. No. Teraz je było, że zapisywanie. Nie takie, że ja później muszę iść dziesięć razy w jedno miejsce. Dobra, ale co? Myślę, że dwa razy wojownika pokonaliśmy. Inną moc niż ostatnio widzieliście. Rękę Ormazda mianowicie, a poprzednio było co? Oddech Ormazda. Nie wiem czemu oddech, czemu ręka, coś jest. Skrzydła to jest chyba latanie, a krok to jest takie odbijanie się jak piłka, czy coś takiego. No, bo tam się lata od jednego do drugiego takiego gówna. No, i co? W następnym odcinku będzie Iglica Królewska i Iglica Marzeń. Czyli chyba znowu jakieś dwie wieże. Jezu.
A. No, to już tak. Na koniec taki sucharek. Dlaczego... O, dlaczego Bin Laden wygrywa z y, Obamą w szachy? Bo zbił mu dwie wieże. Haha. Śmieszne, nie? A, dobra, to co? Kończymy. Dzięki za oglądanie, jak się wam podobało, wiecie co robić tam na dole. I to tyle ode mnie. Na razie, yo!